Hej, witajcie, jestem Tapczan, a to kolejny odcinek z serii Warhammer Vermintide dwa. Ostatnio graliśmy wyzwoloną, jedną. Teraz zagramy z jedną z D L C, czyli nekromantką.
Getting nippy out, don't you think?
Teraz tak, oj nie to. Nasze talenty mamy tak. Użądlenie. Trafienia wręcz przywracają pół procent tymczasowego zdrowia, trafienie krytyczne wręcz i trafienia w głowę przywracają zamiast tego dwa. Trafienia krytyczne w głowę przywracają cztery. Tymczasowe zdrowie. Żniwa. Trafienia krytyczne mają nieograniczone przebicie i o dwadzieścia pięć procent większą moc. Ulepszona moc zwiększa całkowity poziom mocy o siedem procent. Efekt ten jest nakładany przed innymi wzmocnieniami. Przeklęta krew. Ataki krytyczne przeciwko wrogom dotkniętym złorzeczeniem Nagasza powodują wybuchy, które zadają obrażenia pobliskim wrogom w oparciu o obrażenia ataku. Klątwa nieśmierci. Użycie wskrzeszenia umarłych zmniejsza obrażenia otrzymywane przez Siennę o osiemdziesiąt procent na komplet kolejnych trzech trafień. Seneszal Grozy zwiększa zdrowie i obrażenia szkieletów o dwadzieścia pięć procent. Rozkaz ataku nakazuje teraz szarżę. Rozkaz obrony może teraz wydać jednocześnie. Jeśli chodzi o wyposażenie, używamy zaklętego żniwiarza, czyli no kosy, oraz yy, kostura wykradania dusz, czyli specjalnego kostura nekromanty. Jaką my dzisiaj mamy misję do ogrania? Graliśmy wprost do gniazda, rozpoczynamy akt trzeci. Pod prąd. Bardzo fajna misja. Mm. Tu pierwsze dwie misje są fajne. Trzecia jest strasznie trudna. Obóz wojenny, szczerze nie pamiętam, o co tam chodziło, ale to jest z bossem. No i potem mamy Skittergate, ostatnia misja, więc wiadomo, że z bossem. No ale lecimy pod prąd.
Yy, aj. Opis może przeczytam pod prąd. Łupieżce bandy Roblo-, Rotblodów grasują na polach okalających Usingen. Chyba nie muszę wam mówić, co to oznacza dla biedaków, którzy się na nich natkną. Idźcie do Morgenschoft. Schloft? Morgenschloft? Yy, największej farmy w okolicy. Jeśli są jacyś ocalali, na co mam nadzieję, na pewno będą tam przetrzymywani. Zróbcie co w waszej mocy. Każdy uwolniony więzień to jednego niewolnika mniej dla wroga, a za poległych odpłatcie im z nawiązką. Czyli misja ratunkowa poniekąd, na którą idzie nekromanta. To w tym wypadku i martwych można uratować. <laughs> Poniekąd.
The Pactsworn are sowing horror in the fields around Ussingen, and that's no figure of speech.
O, jakiś mister Endergames dołącza.
Hulking great brutes murdering defenseless farmers to compensate for a crushing lack of confidence, I shouldn't wonder.
I jakiś Rusek też dołącza.
Well, not while I'm around.
Jakiś tiki-briki. No to tylko pokazuje, że ludzie ciągle grają w tę grę. To jest fajne. Bardzo fajne. Naprawdę fajne. No. Dzisiaj. No. No. Już myślałem, że się nie wczyta. To są boty, prawda? Nie, to już będą wczytani. Tak, obaj są wczytani. Łowca nagród i...
Hurry up! Honest folk to rescue.
Aczący Rusek.
I do not expect to find many still alive.
A jak...
Farmer and victim are counted much the same around here.
O, cicho, idzie.
Soldier isn't much better. Collins, over the fence! Nice shot, darling!
Moja dusza.
Found a poster.
Znajdź księgi, znajdź grimuary. <laughs> Ciekawe misje.
The farm has suffered, but perhaps the living yet shelter there. Beware the poison globadier!
There! Runner in the shadows!
Slaughtered or fled into the fields. Only empty buildings remain.
Mm.
I spy a hook rat.
Minions!
What a shame!
Do widzenia.
Ubersreik, Helmgart, Ussingen, where does this end?
In blood and fire, the Empire will be reforged, as so many times before.
Or it'll fail.
Not while I have my strength.
Not bad. Bit of practice will make a soldier of you.
O, dostałem miksturkę. Nie wiem po kiego dziada. To się rzucasz.
That all you got?
I'll weather their blows better than you lot.
Keep your guard up. That's a Chaos Warrior.
Oh, I have just the thing for this.
Ah, all right then. Now that's killing.
As ever, it falls to me to set an example.
Best leave him to it. You'll only make him worse. Lively!
The wind! The sorcerer torments them.
That flame, they bring warp fire to the battle.
The Blightstorm is finished.
No chodź tu. Chaośniki. O! Coś mnie dziabło w plecy. Koleś ma pierwszy poziom, to Kerillian. Fajnie. Aha, dobra, oni tam poszli.
One moment.
Hop, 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 hop. Czy tu nic więcej nie ma? Poza mózgi.
To za mikstura w ogóle. Siły. Na co mi ona?
Chaos Warrior!
Chaos Warrior gdzie?
War funding!
Wow, zdążyłem o blok postawić.
Dead Chaos Warrior!
The backstabber is slain.
Didn't feel
Ha! The fire rat died.
Don't let me die with my boots on.
I still need your strong right arm, Kroak.
Nice to have a chance for a little unconflicted carnage, isn't it, Saltzpyre?
Conflict, witch. I serve a righteous cause. I experience no spiritual conflict.
Oi! Don't ruin the fun we're having, all right?
To our survival.
I szkielety. Fajny jest nekromanta.
Oh, that looks like a rot shield, darling. Chaos Warrior sighted!
Ogólnie jako wieloletni erpegowiec nie pojmuję, jak może współpracować z takimi postaciami jak łowca czarownic
Oh, that's the Chaos Warrior down.
i że łowca jej jeszcze nie spalił
Dead, not alive.
za praktykowanie nekromancji. No, ale nie będziemy się kłócić, nie?
Unless you remember, you mayflies, I suggest we look for a key.
Dobra. Idziemy po,
Gutter runner!
po niespodziankę. Tu. Kogoś dopadło. Ale są jeszcze inni, więc szlak by to spadłem. Jedna nie umie skakać, czy co? Dobra, szkieletungi ich zabiją. Jeszcze raz na górę. Po drabince.
That rasping breath. A gas rat.
I raz.
Is that a potion?
I dwa. Teraz tam. Jesteśmy.
Beware. Darkness and corruption is the very essence of this book.
I mamy grymuar. Dobra, otwieraj te, te drzwi.
Balls getting closer!
Pomiot chaosu. Wiedziałem, że zaraz rycerz się wywali. Odczep się ode mnie, pomiocie jeden. Auć.
Body and soul!
Chciałem być miły i podnieść kolegę, ale nie wyszło.
Tough, but we're a team, remember? By the lady's golden locks, a fire rat.
That shot ended the beast!
A fitting tribute to the righteous path.
It once thought that too, One Eye.
Uff.
Well, still bloody hurts, but at least I'm not bleeding now.
Dobra, jakoś poszło. Przeklęty pomiot, no. Nas zmartretował, że się tak wyrażę. Ten co tam wisi?
Righteousness, do not fail me now.
You're gravely wounded, Saltzpyre. I'm losing blood!
You have not earned death.
Gdzie reszta?
Wind Witch, there!
Gubili się po drodze. Tam była księga jeszcze. Może oni po księgę idą.
There! Assassin!
Backstabber's dead.
Beczka.
Kill that fire rat. I don't want to burn. There's a Chaos Warrior near. Look at the size of that shield.
No dawać tu. Keczapy jedne.
Rockhound's not feeling so good!
Ło, z tarczą. Ten z tarczą to jest twardy przeciwnik.
Nothing kills Lander.
Get your ready, Val.
Back to each other, it's an ambush!
Strike them down!
Flame caster!
Go, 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 go.
Hop back!
Dead Strangler! You wanna go? Rise up, Saltfire! You're tougher than this!
These bindings will serve.
Hmm, chyba tu nad rzeką była księga, mi się wydaje. No, gdzieś tu była. Ach. Właśnie. Mam księgę i grimoire. I tłumoki, które poszły od razu do przodu.
Stand clear! Live fire!
Uuu, bomba.
You've talent, wizard. My sisters could teach you a thing or two, assuming they didn't kill you first.
You make a trip to the forest realm sound so appealing, Kerillian.
Won't be any worse than here.
Gorzej nie będzie.
Blightstormer! Kill that flabby fiend! The righteous feel no pain!
See. Chaos Warrior, stomping around.
Here's a healing draught.
Wo, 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 wo.
My quiver holds no answers.
Dobra, nie. Jednak wolę książkę.
Oh, I'll get you for that!
Farma Morgensloft.
We could free the captives quietly without blood spilled, but
I się zaczyna.
Dead, yes. Gone, not yet.
Przywołaliśmy szkieletungi raz jeszcze.
the indefatigable Saltfire? I think not.
No, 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 już kogoś tam dopadło.
On the way.
Up, one eye. Think of all those heretics left to burn.
Damage coming in.
Rise up. One last. Ah, fit for the hunt once again.
Your hands are filthy. Leave me be. A rot hell. Clumsier than you, mayflies.
Ah, mighty duo!
Revolting? Could be worse. Just a scratch.
That's a stabber.
Yy, help.
Again.
Dobrze otwierać drzwi, tak. Na dole kogoś dopadło. O co ten?
Could use some healing.
I bet you wish you were at the Jade College now, Sienna.
No, są.
How about a little
Tu nie ma co stać w miejscu,
Nothing shot.
bo przeciwnicy będą się non-stop pojawiać.
Ale wygląda... To jest mutant. Był mutant. Chyba.
A valiant strike.
You're wounded, peasant.
Mm. Na górę. Jeszcze wyżej.
Feel free. Glad to hear it.
Here they come. Stand firm and strike hard.
Ło. Jest ich sporo.
Help look better. A lot better.
Dawaj, Wiktor. Kończymy misję.
A shame you haven't fire for blood.
No i po misji.
Mhm. Dwie z trzech książek. I jeden z dwóch grimoirów. Nie tak źle. Standardowo rozwiązujemy drużynę.
Evening.
Otwieramy skrzyneczki. Może coś czerwonego wypadnie. Mhm. Prędzej białego. Tu mamy jakąś nagrodę. Coś za zebranie grimoirów, okej. Oj, nie to. To też nie. Talenty, tworzenie, niszczenie. Dobra. No i to by było na tyle w tym odcinku. Ja byłem Tapczan, a to był Warhammer Vermintide dwa. Trzymajcie się i do następnego. Hej.